Cześć, witajcie, tu Misiek. Gramy sobie w Erie. Ostatnio graliśmy w Paranormala. Było strasznie. Zobaczymy, czy ta gierka też mnie przestraszy. Gierkę mam z CD Actiona. Jest ona też do pobrania za darmo w programie Desura. Jest to program bardzo podobny do Skype'a. Większość gierek tam jest za darmo do pobrania, właśnie typu horror. Ja tylko takich gierek szukam, bo tylko takie nagrywam. Jeśli znacie też jakąś straszną i fajną gierkę, taką krótką typu horror, możecie polecić. Na pewno w nią zagram, nie? A więc dobra. Aha. I polecaliście mi grę Oczy. To była gierka przeglądarkowa, nic ona mi... Nie umiałem jej nigdzie znaleźć, a jak znalazłem już, to była stronka jeja, to mi pisało, że gierka została usunięta, czy coś takiego. Czy nie było można jej odtworzyć? Nie pamiętam. Coś około tego. Akurat tą gierkę Oczy polecił mi Obia Studio. Sorry, że nie nagrałem jej, ale nie mam jak po prostu. Nie działa mi gierka. Więc jeśli byś mógł, to musisz polecić coś innego. A więc dobra, dajemy play. W ogóle ta gierka ma świetną grafikę jak na horror, nie uważacie? Bo zwykle horrory to jakieś słabe grafiki i tak dalej. Słyszę kota, czy mi się zdaje? Bla, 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 Oliver. Okej, jak to wyłączyć? Chwila. Jakiś kotek. Shift to sprint. Kurwa, biegamy z prędkością światła. Dobra, ludziska, co my tu mamy? Zobaczmy, musimy pooglądać. Pełnie się dobrze porozglądać. Tab, mamy jakiś ekwipunek? Nie. Na tabie możemy pisać. Napiszemy sobie siemka. Siemka, tyry, ole. Tak, piszę sam do siebie. No co, wy tak nie macie w żadnej grze. Jestem sam. Co? A, okej. Dobra, wiem, co tam jest jeszcze. Nic. Nie lubię ciasnych pomieszczeń. Nie wiem, czy o tym wiecie. Ale dobra, idziemy dalej. Tupu, tupu, plusk, plusk, plusk. Normalnie. Ciekawe, co tutaj zobaczymy. Co tu mamy? Jezus! Kuźwa. Gierka już mnie straszy. Tu, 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 tu. Co się stało? Zawaliło się, tak?
Nie mam latarki czegoś? Nie, mam jakiegoś spraya, patrzcie. O, mogę malować. Da mi się. Hop. Uwaga, wyjdzie mi, chyba wyjdzie. Karny kutas! Dla miśka, za to, że dawno nic nie nagrał. Ha! Ale mam jakąś latarkę, bo się boję tak w ciemności. Chyba nie. Okej. Zobaczmy, co tu będzie. Głośna ta gra, nie sądzicie? Bo ja właśnie sądzę, że ona jest bardzo głośna coś. W którą stronę? Tam. Spacja. C. Okej. Left click. No to wiem już. Karnego sobie tym narysowałem spokojnie. Tu. Okej. Kurwa! Co to jest? Ja pitole. Oczywiście mamy czerwony majonez wszędzie. Dodajmy trochę pomarańczu. Okej. Ale chyba nic nie ma zebrania. Idziemy za majonezem. Czerwonym. Tu. Dobra. Tup, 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 tup. Halo? O co w gierce w ogóle chodzi? Powie mi ktoś. Czy sam się mam domyślać? O, coś znalazłem. Ale co to? Kurde, muszę mnie nie spogłosić. Znów słyszę koty. Cela, cela, cela. Kolejna cela. Jesteśmy w elektrowni czy w więzieniu? Bo się zaczynam kurna gubić. Ale jajca. Boże! Nietoperki! Natalia! Wystraszyły mnie nietoperki. Nie wiem jak was, ale mnie nietoperki potrafią wystraszyć. Okej, nic. Zaczynam się bać. Zaraz narobię pod siebie, znając życie. Coś mi wyskoczy prosto na ryj. Zawsze tak jest. Ale za siebie się nie odwrócę za chuj. Ale dobra, na razie nic nie ma. Ale tu jasno! Że niby co?
Gdzie mam iść? Że niby na dół? Master Key. Jaki Master Key? O. Bla, bla, bla. Okej. Ja zdążyłem przeczytać. Ale niech wam będzie. Uznajmy, że przeczytałem. Idziemy tu. Tu? No dobra, let's go, my friends. Door is locked. Musimy znaleźć kluczyk. Bo bez kluczyka nie ruszymy. Nawet na krok. A więc tu. Exit! Jej! Nie, wiedziałem. Ja się mogę cieszyć, ale nie, exit będzie zamknięty. Bo po co, nie? Po co mam się cieszyć, że exit otwarty? Co ja tu mam zrobić? Tu dojszłem. Co ja tu mogę niby zrobić? Mogę coś tu w ogóle zrobić? Tak, mogę sobie posprintować. Tak. <sighs> Okej. Dużo majonezu. Takiego czerwonego, pięknego. Aż bym go jadł. Coś tu było. Aha, to jest to dobra. Tu nie. Tak, teraz będę błądzić. O, tu też coś jest. Tego nie czytałem. Witch. Ej! Cały czas mam wrażenie, że coś mi zaraz wyskoczy na pysk. Ale gdzie mam iść? Stamtąd przyszłem, tu zamknięte, tam zamknięte. Popatrzcie. Door is locked. Nie ogarniam. Gdzie mam iść? O chuj! Spadnę. A jednak nie spadnę. Dupa! Nie pójdę. Okej. A co się spadnie, gdy zaginę? Kurwa, co to jest? Co to jest? Dance party, okej. Nie? Tak, byłem po prostu ciekaw, co się stanie, gdy wypadnę. Gdzie ja jestem? A tu, dobra. A już wcześniej zrobiłem, okej. To był jakiś dance party, czy jak? Tu byłem.
Dobra, wcześniej poszedłem tam, więc teraz może tu. Zamknięte. Aha, tu jest zamknięte wszędzie, okej. To wracamy. Pięknie, misiek, robisz, pięknie. Zaraz będzie pół odcinka nad tym polegało, że nic nie zrobiłeś. Dobra, ale nie. Podobno gierka była fajna. Pisał tak fajne obrazki były na zdjęciu i w ogóle. Tu. Kurwa! Co się stało? Dobra, wystraszyłam, już nie narzekam. Bo narzekam, narzekam, a nic nie robię. Miau, kici, kici, co to? Ja nie podejdę. Ja podejdę, a tu mi coś wyskoczy. Miau, miau, kici, kici. Nie? Dobra. Tu gdzieś nietoperki będą. Tam się was już nie przestraszę. Nie było nietoperków. Gdzie są nietoperki? Ej, Natalia, gdzie jesteś? <gasps> Ukradli Natalię. Je. O, klucz. A więc dobra. Mamy klucz chyba. Do lobby. A lobby to było, panie Misiek... Kurwa, zapomniałem. Sorry za przekleństwo, ale... Lobby. Co to było? Wiedziałem zawsze, mam to na końcu języka, no. Wiem, co to jest, ale... Patrzcie, mamy klucza. Ha! Wiedziałem. Kibelek, to i to i to. Offline. Okej. Łoż kurwa, co to jest? Spierdalaj ode mnie. Męski. Boże! To tu nie przyjdzie, nie? Jakie odgłosy, kurwa, idzie tu. W męskim jestem, wypad! Wypad, kurde, to mnie złapie! Wypad, w męskim jestem! Ty tu wstępu przecież nie masz, to szybkie gnójstwo. Jakie ciarki mi przychodzą, ja pierdzielę. Uciekać! Ej, nie męcz się, biegnij! Od tego, chłopie, twoje życie zależy. Przed siebie, pierdziel, gdzie ty biegniesz. Kurwa, co to było? Czemu ja biegnę tam, gdzie to pobiegło? O chuj. Tu! Tam go nie było.
Gdzie to chujstwo? Ja pierdolę, jakie schizy. Erie. Tu zmontowali tą grę. To jest to studio. Gdzie jesteś, dziwko? Idziemy tu. Dobra, nie tu. Już nie. Jak mi wszystkie włosy dęba stanęły. Ja pierdzielę. Jest tu coś przydatnego. Offline. Dlaczego offline? Chwila, łapy mi się spociły, muszę się przetrzeć. Uff! Tam? Nie. Ciasne nie lubię. Chwila. O. Okej. Idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że gówna nie będzie. Nic nie ma, okej, pięknie. Oby tak dalej tylko. Nie ufaj nikomu, zostań sam se w domu, la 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 la. Nie ufaj. G2. Mamy klucz do G2. Gdzie to było? Stamtąd wróciłem. Byłem tam. Przed chwilą dosłownie. Jeszcze jakiś klucz, cokolwiek. Błagam, nie. Tylko żeby go nie było już po drodze. Ale nie, zanim życie mi na ryj wyskoczy. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. A G2 było... Skup się, skup się tu. A1. Otwórz się. Okej. Tu. Co ja niby tu mam zrobić? I co zrobiłem? Nie ma gnoja? Nie ma. Już w panice po prostu nie wiem, co mam robić, no. Co to jest w ogóle? Jakiś boiler? Ale co zrobiłem? Ale patrzcie, Erie. Widzicie? Tu ta gra powstawała. Ale nie mogę tak patrzeć, bo on mi zaraz wyskoczy, nie wiem skąd i... To coś wyskoczy, to nie jest nawet człowiek. Był człowiek, to jeszcze rozumiem. Slender był człowiekiem. Miałem prawo się go bać.
Ciasny korytarz, ja pierdzielę. Kurwa, nie lubię. Zastanawiam mi z której strony wyskoczy, gdy będę musiał biegnąć prosto. Zgadłem? Spokojnie. Czemu zamknięte? Okej. Co tu jest? Nic. To jest pomieszczenie, żebym zginął. Po prostu, nie? Mogę? Czy też zamknięte? O! Jonas. Kurwa! Jeszcze nigdy się tak chyba nie bałem. Widziałem to coś. Gdzie jesteś, wielki chuju? Biegnął tędy. Tu pobiegnął. Ale my tam nie idziemy. Dobrze, bo nawet się nie da. Tam też nie pójdziemy. Pójdziemy tam, z powrotem. Tam było bezpiecznie. Tam lubiłem. Uff. A można zrobić z A. Macie save'nąć tę grę. Chwila, z A. Save. Nie o to mi chodziło. Wiem, że to mi dopaść. Może gdy ja piszę z A, W. No to co tu jest? Save class. Kurwa. Sorry, że klnę, ale się boję i nie umiem napisać. Chyba zapisałem, nie? Nie wiem, zobaczymy. Ale nie chcę też strasznie długo nagrywać. Potem miałem biedę, mam teraz takiego neta, że mam biedę cokolwiek wrzucić, nie? Kurwa, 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 ta, ta, ta. Rurku.
Tu jest bezpiecznie. Ale nadal mi tam się nic nie uaktywniło. Jeszcze nie wiem, o co w tej grze chodzi, nie? To jest najlepsze i najśmieszniejsze na razie. Czemu to tak wszystko miga? Nie znoszę, gdy miga. Uff, czekajcie. Pić mi się chce. Nie mam nawet z czego się napić. Spociłem się już za 4. Cieszcie się, że mnie nie widzicie. Cieszajcie. Tam byłem, idę tu. Nie bój się, misiek, nie bój się, misiek, nie bój się. Nie masz jeszcze czego. Nie masz się czego, misiek, bać. Tup, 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 jesteś spokojnie, tylko w jakiejś starej, opuszczonej elektrowni. Naprawdę się nie masz czego bać. Okej. Straszne jest takie oglądanie tej kartki. Wolę normalnie podnosić i czytać. Nie wyskoczyłeś? Masz kurwa szczęście. O, offline. Online pisze offline. Dupa. Chwila. Mogę? Nie. Szyba, wiedziałem. Zdradziecka szyba. Też karniaka narysuję za tą szybę. Większego, bo się za potworka. Nie lubię być straszony. Tak, nie umiem rysować chyba karniaków. Zniekształcone mi wychodzą. <laughs> Trzeba się odstresować. <laughs> Ej, co to było? Aha, to. Myślałem, że z komputerkiem coś. O ile to mogę nazwać komputerkiem. La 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 la. Ej! Nie prześwietlaj. Chwila, da się tę grę zapisać jakoś? Resume menu na tu, jakoś tak. Mogę to przybliżyć, bo coś wiecie. U mnie z wzrokiem ostatnio kiepsko, szczególnie taki ten. Ale dobra. Bo nie wiem, co mam robić, zupełnie. Tak na razie się błąkam tu bez celu, nie? Nie ma nic! Idziemy dalej. Nic, nic i dobrze. Tu, bo tu jest jasno. Tam się tam mryga. Nie lubię. I don't like. Mrygające światełecko. Ale tam już byłem. Tam nie... Tam, dobra, idę tu. La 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 la. Czemu ja się tak boję? Czemu jest długi korytarz? Nie lubię długich korytarzy. La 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 la. Gdzie ja jestem? Co tu jest? Kuźwa, więcej tego czegoś. A spróbuję tylko wyjść z tego.
Co to? Co tak mignęło? Co tak pyknęło mi? Boże. Ja się boję. To jak to? Ale ja serio się boję już. Więcej majonezu. Okej, majonez is good. Kot czy dziecko tym razem? A, albo kici kici, albo dziecko, nie wiem już. Takie te odgłosy w tej grze są, że przestaję powoli ogarniać. Komputer zgłupiał. Dobra. G3. Kurwa! Co tam było? Widzieliście przecież. Którędy się wchodzi? Tędy. Prosto. Znów mam wszędzie ciarki, no. Tu. I idziemy. La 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 la. Boże, jestem spocony cały. Przez to ciągle skrępowany i nieśmiały. I nie ma tego za mną. To mnie zaraz na zawał sprowadzi. I w ogóle nie wiem, czy skończymy tą grę i przeżyję to. Tak sobie. Które miałem G, bo nie pamiętam. G3 chyba, tak? Tu, tu, tu. Czysto! Sektor clear. Pum! Dwie lampki! Kuźwa. Przy trzeciej grze zejdę na zawał. La, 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 la. Ludziska. Ja muszę iść chyba na razie do kibelka, bo serio. Sorry za to chwilowe ZW, ale jeden do kibelka, <laughs> bo chyba nie wytrzymam. O co tu jest? Tak mryga, a to dobra. Byłem. A więc ZW, bo mnie się chce lać. No. A więc dosłownie minutę, ZW. Wiecie, muszę się rozluźnić, o. Muszę wylać stres, ZW, serio.
To be continued.